Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie o, o, o bliźniaczych płomieniach dla aspektu żeńskiego bli, y, bliźniaczego płomienia, czyli tak naprawdę to jest czytanie dla Was i o Was, drogie Panie. Ja tu mówię o wszystkich paniach, które są bliźnieczy, bliźniaczymi płomieniami i tutaj mają swój, y, swój bli, y, y, bliźniaczy płomień. Mam wrażenie, że Wy y, y, z, y, y, zostaliście zranione. No właśnie, tutaj y, złamano Wam serce z powodu y, jakiejś kobiety albo przez y, jakąś kobietę. Ten mężczyzna, którego kochaliście tutaj całym sercem, którego, y, któremu oddaliście swoje serce, on tutaj jakby nie docenił waszych uczuć. On złamał wam serce i tym samym też sprawił wam ból i cierpienie właśnie z powodu innej kobiety. Ale ta kobieta z kolei zraniła jego, tutaj y, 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 zraniła y, jego uczucie, jego serce, czyli ona potraktowała y, tutaj y, uczucia i serce, y, które on je, y, które on jej ofiarował tak samo, jak on potraktował y, tak naprawdę y, wasze, y, wasze, wasze uczucia, tutaj wasze serce. Ta sytuacja tutaj między wami a tą kobietą, która was rozdzieliła i tym samym tak naprawdę sprawiła, że no właśnie wasze serca, czy też serce zo, zostało złamane. Tak naprawdę tutaj miała go czegoś nauczyć, żeby on mógł, mógł wyciąg-, wyciągnąć jakieś wnioski z tego, z tego, z tego doświadczenia i tak naprawdę nie powielać błędów z przeszłości. Ta kobieta tak naprawdę pojawiła się po to w jego życiu, żeby dać mu nauczkę tutaj w waszym, w waszym imieniu. I nawet jeżeli on tutaj został z, z, zraniony przez, przez tą kobietę, to tak naprawdę nie ma co go żałować. No właśnie, bo jeżeli on, przecież on tak samo zranił was. I jeżeli on tutaj nie, nie wyciągnął jakby wniosków z tej, z tej, z tej sytuacji, jeżeli ta sytuacja tutaj niczego go nie nauczyła, to jest szansa, że on w przyszłości będzie popełniał te same błędy i że może was zranić, że tutaj jeżeli gdybyście dały mu kolejną szansę i tutaj ponownie się z nim związały, to jest szansa, że może was zranić, chyba że on tutaj, tutaj e, wyciągnął wnioski z sytuacji i jeżeli chcecie dać mu kolejną szansę, to najpierw się zastanówcie nad tym i sprawdźcie, czy on rzeczywiście się czegoś nauczył, czy on tutaj e, wy, e, wyciągnął jakby wnioski. Tutaj, ale spójrzcie na tą sytuację też z innej perspektywy, z innej strony. Być może też spójrzcie, jak to wygląda, z, z, jak wygląda ta, ta, ta sytuacja z jego punktu widzenia, bo być może z jego punktu widzenia nie było żadnego błędu. On tu nie popełnił y, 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 żadnego błędu. Całkiem możliwe, że jeżeli on sobie uświadomił, że jednak ten błąd był i go popełnił, to będzie on wracał, żeby tutaj um, Tutaj naprawić ten błąd. Ale pytanie, czy wy mu dacie kolejną szansę. Ja mam wrażenie i, i czy faktycznie on na tę szansę zasłużył, bo żebyście mogły dać mu kolejną szansę, on musi na to szansę zasłużyć, bo jeżeli on wam udowodni, że rzeczywiście zrozumiał swój błąd i, i rzeczywiście chce go naprawić, to w porządku, ale jeżeli nie, to nie warto tutaj w ogóle, yy, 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 nie warto w ogóle z nim się wiązać, czy tworzyć z, z, z nim związek, relacje. Całkiem możliwe, że on też nie zas-, być może jest tak, że on w, w ogóle nie zasługuje tutaj na waszą miłość, na wasze serce, czy też na wasze uczucia, które mu ofiar-, o, ofiarowałyście bądź ofiarujecie, bądź też będziecie ofiarować w przyszłości, jeżeli dacie mu kolejną szansę. To jest pytanie, czy on sobie na to, czy on sobie na to wszystko zasłużył. Tutaj em, zastanówcie się, po co chce, po co chcecie sięgnąć, kogo chcecie tutaj wprowadzić e, e, do swojego życia. Może e, tutaj trzeba uważać, bo można spaść, spaść z dużej wysokości. Tak jak mówię, można spaść z konia, a ten upadek, tutaj jest akurat gałąź, ten pan siedzi na gałęzi. No właśnie, możecie spaść z gałęzi i ten upadek, który y, zaliczycie, może być y, dla was bolesny, czyli musicie uważać, bo po raz ko- kolejny, jeżeli dacie mu kolejną szansę, to po raz ko- kolejny możecie się y, rozczarować. Może warto też y, pomyśleć, zwrócić szansę albo dać szansę komuś nowemu. Tutaj jakby odejść od tej przeszłości, odejść co było, jakby zapomnieć o tym mężczyźnie i dać szansę komuś nowemu. Może czas tutaj odpuścić temu mężczyźnie, dać mu szansę też odejść. No właśnie, nie trzymać się go tak, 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 tak kurczowo, a nie przywiązywać go też do siebie, nie próbować go zatrzymać na siłę, tylko dać mu odejść i spróbować tutaj jakby od początku, od nowa z kimś innym. Jakby Tutaj po, y, y, postawić na siebie. No właśnie, tutaj wybrać swoje własne szczęście, y, wybrać to, co jest dla Was najlepsze. Y, no właśnie, bo to, czego chcecie, y, czego często dążycie, nie zawsze jest tym, co jest dla Was dobre. Czasami trzeba też postawić na siebie tutaj, na, na własne szczęście. Może tutaj warto też pomyśleć o kimś nowym. No właśnie, o jakimś nowym początku, z kimś nowym. Całkiem możliwe, że spotkacie kogoś nowego tutaj na swojej drodze, z kim e, nawiążecie jakąś komunikację, być może jakąś znajomość, jakąś relację, jakiś związek i tutaj zaczniecie wszystko od nowa, e, od początku, tylko żeby coś zacząć tutaj od nowa, najpierw trzeba czemuś odpuścić, tutaj od, pozwolić czemuś odejść, być może yy, pozwólcie odejść temu mężczyźnie, albo sami też odejdźcie od tego yy, mężczyzny, który yy, was zranił i tutaj zacznijcie coś nowego od początku z kimś innym, z kimś zupełnie nowym. Zawalczcie o siebie, o swoje życie, o swoje szczęście, czyli tutaj zadbajcie też o siebie, zadbajcie o swoje uczucia i o swoje serce. Nie pozwólcie, żeby ten mężczyzna lub ktokolwiek inny tutaj was zranił. No właśnie. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne moje, moje czytania, w tym, w tym również czytania prywatne. W sprawie czytań prywatnych proszę kontaktować się, nie, prywatne w sensie indywidualne, nie te grupowe, które mogą tylko i wyłącznie dla Was, yy, które są dostępne tylko i wyłącznie dla Was, bo ja powiem czytania prywatne, to Wy mylicie z tymi czytaniami, które ja puszczam na, e, na kanale i one są wtedy dostępne ogólnie. Tak, ale to są czytania prywatne, ale wtedy już nie są to czytania, kiedy one są dos- ogólnie dostępne, to już wtedy nie są czytania inwi- indywidualne. Kochani, czytania indywidualne są tylko i wyłącznie dla Was. Jeżeli chcecie mieć takie czytania, to bardzo serdecznie Was, y, y, tylko i wyłącznie dla Was, to bardzo serdecznie Was y, y, zapraszam na takie czytania. Y, I w sprawie tych czytań inwidu-, in, y, in, y, indywidualnych tutaj możecie kontaktować się ze mną mailowo. Maila znajdziecie pod opi- w opisie pod każdym moim czytaniem. Tak jak mówiłam, może, może nie zawsze na nie traficie. Ja się, ale nawet jeżeli nie, nie traficie teraz, to, to możecie trafić później. Ja się staram te czytania umieszczać regularnie, za każdym razem. To znaczy tego maila w opisie za każdym razem, ale nie, nie zawsze mi się to udaje. Wtedy, kiedy mogę, to to po prostu robię, a kiedy nie mogę, no to robię to później, ale te maile, po, te maile pojawiają się prawie pod każdym e, moim czytaniem. Jeżeli nie znajdziecie w tych, to możecie się cofnąć do poprzednich czytań, tam, tam też, tam też je, e, tam też je znajdziecie. Kochani, e, bardzo serdecznie dziękuję Wam za e, wszystkie Wasze polubienia, subskryp-, su-, sub-, subskrypcje i komentarze. Yy, oczywiście zapraszam Was na moje kolejne czytania. Do usłyszenia.